Spółka SIM Opolskie w Oleśnie wybudowała blok mieszkalny, a w nim piętnaście mieszkań dla osób poszukujących własnego kąta. W Urzędzie Miejskim podpisano właśnie umowy z nowymi mieszkańcami. W nowym bloku mieszkalnym w Oleśnie na każdej kondygnacji będzie po pięć mieszkań, które będą miały od czterdziestu do osiemdziesięciu metrów kwadratowych. Mieszkania będą w stanie wykończonym, z częściowym wyposażeniem kuchennym oraz wykończoną łazienką, czyli będą gotowe do zamieszkania. Głównym celem funkcjonowania SIM-u jest budowa bloków mieszkalnych, ale ze stopniowym dojściem do własności mieszkania. Będą to mieszkania o wysokim standardzie. Budowa bloku mieszkalnego SIM w Oleśnie kosztowała ponad osiem milionów złotych, z czego większość pochodziła z rządowego programu rozwoju mieszkalnictwa. Wykonawcą inwestycji była firma B I L z Opola. Budynek w Oleśnie jest pierwszym na Opolszczyźnie wybudowanym przez spółkę Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa SIM Opolskie.